Potężna modlitwa przyciągająca bogactwo w zaledwie siedem dni. O Boży Stwórco Wszechświata, źródło wszelkiej obfitości i dobrobytu, przychodzę przed Tobą w tym świętym momencie, szukając światła Twojej mądrości i siły Twojej obecności. Z otwartym sercem i jasnym umysłem dostrajam się do energii bogactwa i obfitości, które przenikają kosmos. Jasna intencja. Pomóż mi, Panie, ustanowić jasną i konkretną intencję w moim sercu, aby mogłem precyzyjnie dostrzegać, co naprawdę pragnę manifestować w moim życiu. Niech każda myśl, każde słowo i każda emocja, które emanowałem, będą zgodne z moim pragnieniem dobrobytu. Niech mogę klarownie wizualizować, co bogactwo oznacza dla mnie, a ta intencja niech stanie się światłem przewodnim na mojej drodze. Wdzięczność jako podstawa. Dziękuję, Ojcze, za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem. Jestem wdzięczny za zdrowie, które posiadam, za miłość, która mnie otacza i za możliwości, które się przede mną pojawiają. Kultywując ducha wdzięczności, otwieram drzwi do nowych manifestacji bogactwa. Niech moja wdzięczność rezonuje w każdej komórce mojego istnienia, tworząc przestrzeń wibracyjną, która przyciągnie jeszcze więcej obfitości do mojego życia. Wizualizacja. Daj mi umiejętność wizualizowania w sposób żywy i szczegółowy bogactwa, które pragnę przyciągnąć. Niech mogę wyobrazić sobie każdy aspekt tej obfitości, poczucie bezpieczeństwa finansowego, doświadczenia, które będę mógł zapewnić sobie i moim bliskim, oraz wolność pełnego życia. Niech ta wizualizacja stanie się integralną częścią mojej modlitwy, tworząc głęboką więź między moim pragnieniem a rzeczywistością, którą manifestuję. Pozytywne afirmacje. Pomóż mi przeprogramować mój umysł, aby przyjął obfitość, która jest moim prawem boskim. Mocą Twojego światła niech mogę codziennie afirmować: jestem godny bogactwa. Przyciągam dobrobyt do mojego życia. Obfitość płynie do mnie w niespodziewany i wspaniały sposób. Niech te słowa echo w moim wnętrzu, rozwiewając wszelkie ograniczające przekonania, które mogą mi przeszkadzać w przyjęciu tego, co mi się należy. Zharmonizowana akcja. Daj mi mądrość i odwagę, aby podejmować działania zgodne z moim dążeniem do bogactwa. Niech mogę rozpoznać możliwości, które pojawią się na mojej drodze i działać z determinacją i pewnością siebie. Niech każdy krok przybliża mnie jeszcze bardziej do osiągnięć, których tak pragnę, i niech zawsze będę czujny na lekcje, które ta podróż ma mi do zaoferowania. Zaufanie i cierpliwość. Panie, wzmocnij moje zaufanie w Twoją opatrzność. Pomóż mi zrozumieć, że manifestacja bogactwa może zająć czas, ale każda chwila oczekiwania to okazja do wzrostu i nauki.
Niech mogę pielęgnować cierpliwość w moim sercu, zachowując pozytywne i otwarte nastawienie. Niech nigdy nie stracę wiary, że obfitość jest w drodze, nawet w obliczu wyzwań, które mogą się pojawić. Tak więc, z każdym uderzeniem mojego serca potwierdzam moją intencję, moją wdzięczność i moją wiarę w bogactwo, które nadchodzi.
Amen.
Uzamknięte. Nieskończona wdzięczność przenikająca wszechświat. Dziękuję za każde błogosławieństwo, które już otrzymałem w swoim życiu. Uznaję małe i wielkie dary, które codziennie płyną, i z sercem pełnym wdzięczności zbliżam się do tej modlitwy. Niech energia obfitości objawi się wokół mnie, ponieważ wiem, że wdzięczność jest kluczem, który otwiera drzwi do dobrobytu. Niech każdy mój oddech będzie przypomnieniem o możliwościach, które już się pojawiają, i niech będę kanałem, aby przyjąć jeszcze więcej błogosławieństw, ponieważ bogactwo już jest w moim polu. Z klarownością osoby, która poszukuje tego, czego pragnie, formułuję swoją intencję w sposób konkretny i potężny. Niech każde słowo tej modlitwy wibruje na częstotliwości obfitości, kierując moim umysłem i sercem ku bogactwu, którego pragnę. Niech moja intencja będzie jak jasne światło, które oświetla moją drogę, prowadząc mnie w kierunku możliwości, które są zgodne z moim celem. Niech potrafię wizualizować, nie tylko we śnie, ale z pewnością, że bogactwo jest naturalnym aspektem mojej drogi. Niech każda myśl przekształca się w działanie, a ja pozostanę skoncentrowany na realizacji tego pragnienia, które płonie we mnie. Podczas gdy dziękuję, wizualizuję bogactwo manifestujące się w moim życiu. Wyobrażam sobie każdy szczegół, od uczucia finansowej wolności po pozytywny wpływ, jaki ta obfitość wywrze na moje życie i życie tych wokół mnie. Czuję radość, która przychodzi, gdy wyobrażam sobie możliwości, jakie przynosi obfitość, a to karmi moją duszę. Niech widzę z jasno, jak to bogactwo jest zgodne z moim wyższym celem, przynosząc nie tylko korzyści osobiste, ale także zdolność pomagania i inspirowania innych. Pozytywne afirmacje płyną z moich ust i serca, reprogramując mój umysł, aby zaakceptował obfitość, która nadchodzi. Twierdzę, że bogactwo jest moim boskim prawem i że jestem otwarty, aby je przyjąć w każdej jego formie. Każde słowo, które wypowiadam, staje się kotwicą wiary, wzmacniając moje przekonanie, że jestem godny dobrobytu. Niech każdego dnia powtarzam te afirmacje z przekonaniem, usuwając wszelkie ograniczające przekonania, które mogły mnie powstrzymać od przyjęcia obfitości, która mi się należy. To istotne, aby podejmować działania zgodne z moim dążeniem do bogactwa. Niech mam odwagę, aby podejmować praktyczne kroki w kierunku moich celów finansowych. Niech szukam nowych możliwości z otwartym sercem i otwartym umysłem, zawsze czujny na możliwości, które wszechświat stawia na mojej drodze. Niech moja determinacja do działania będzie odzwierciedleniem wiary, jaką mam w moją zdolność przyciągania bogactwa i dobrobytu.
Będę pielęgnować zaufanie, że bogactwo jest w drodze, wiedząc, że cierpliwość jest cnotą, która towarzyszy temu procesowi. Niech pozostanę mocny w swoim przekonaniu, nawet w obliczu wyzwań i wątpliwości, które mogą się pojawić. Z każdym dniem wzmacniam swoje pozytywne nastawienie, otwierając przestrzeń, aby obfitość mogła manifestować się w moim życiu. Niech będę wdzięczny za każdy krok, nawet te, które wydają się małe, ponieważ wiem, że każdy z nich przybliża mnie jeszcze bardziej do mojego celu. I tak, w tym momencie, oddaję moją modlitwę Wszechświatowi, pewny, że energia obfitości jest w ruchu. Niech bogactwo, którego szukam, zmaterializuje się w moim życiu, przynosząc radość, wolność i zdolność dokonywania zmian w świecie. Niech moja podróż będzie naznaczona wdzięcznością, działaniem i wiarą, otwierając jasną drogę do dobrobytu, którego pragnę. O Boże Stworzycielu, w tej chwili głębokiego połączenia przychodzę do Ciebie z otwartym sercem i klarownym umysłem, szukając manifestacji bogactwa w moim życiu. Z szczerością ustalam swoją jasną intencję. Pragnę przyciągnąć obfitość i dobrobyt, nie tylko dla siebie, ale również aby móc dzielić się i mnożyć te błogosławieństwa z tymi, którzy mnie otaczają. Niech moja intencja będzie mocna i konkretna, jak światło, które prowadzi moją drogę, a moja energia niech będzie zgodna z tym, czego pragnę, pozwalając bogactwu płynąć w moim kierunku. Dziękuję, o źródło wszelkiej obfitości, za każde błogosławieństwo, które już otrzymałem. Rozpoznaję dary, które mnie otaczają, od małych chwil radości po wielkie osiągnięcia. Wdzięczność jest moją podstawą, a z nią otwieram moje serce na nowe możliwości. Niech każde podziękowanie rezonuje w moim istnieniu, tworząc przestrzeń wibracyjną, która przyciągnie jeszcze więcej bogactwa i dobrobytu. Niech nigdy nie zapomnę o transformującej mocy dostrzegania tego, co już mam, ponieważ to w tym uznaniu obfitość się rozszerza. Teraz wizualizuję, z jasnością i emocjami, bogactwo wchodzące w moje życie. Widzę siebie otoczonego przez dobrobyt, czując bezpieczeństwo i wolność, które to przynosi. Wyobrażam sobie szczegóły, jak to bogactwo się manifestuje, spełnienie marzeń, wsparcie dla projektów, które kocham, komfort przytulnego domu. W każdym obrazie, który pojawia się w moim umyśle, czuję entuzjazm i radość pulsujące w moim istnieniu. Niech ta wizualizacja stanie się namacalną rzeczywistością, prowadząc każdy krok, który stawiam w kierunku mojego celu. Deklaruję, z wiarą i przekonaniem, pozytywne afirmacje, które rezonują w moim sercu: jestem godny bogactwa i dobrobytu. Przyciągam obfitość z łatwością i radością. Jestem otwarty na otrzymywanie wszystkiego, co wszechświat ma mi do zaoferowania.
Niech te słowa staną się mantrą w moim życiu, reprogramując moją myśl i rozpuszczając wszelkie ograniczające przekonania, które mogą mnie powstrzymać. Niech każda afirmacja będzie nasionem zasianym w moim podświadomym umyśle, kiełkującym w owoce obfitości. Rozumiem, że modlitwa musi iść w parze z działaniem. Dlatego zobowiązuję się do podejmowania kroków zgodnych z moim dążeniem do bogactwa. Będę uważny na pojawiające się możliwości, dążąc do doskonalenia swoich umiejętności, inwestowania w mój rozwój osobisty i zawodowy. Niech moja determinacja będzie silna, a moja dyspozycja stała, abym mógł stworzyć solidną drogę w kierunku dobrobytu, którego pragnę. Ufając, o Boże, że bogactwo jest w drodze. Kultywuję cierpliwość i wiarę, wiedząc, że to, czego szukam, zmaterializuje się w boskim czasie. Nie pozwolę, by wątpliwość lub zniechęcenie oddaliły mnie od tego celu. Z każdym mijającym dniem będę utrzymywał swoją pozytywną i otwartą mentalność, wierząc, że przyciągam wszystko, co jest potrzebne do mojego finansowego spełnienia. Niech moja wiara będzie jak kotwica, podtrzymując mnie, gdy czekam na nadchodzące błogosławieństwa. W ten sposób oddaję się tej podróży, z miłością i wdzięcznością, pozwalając, by bogactwo płynęło w moim życiu, teraz i zawsze. Uzamknięte, potężny Stwórco Wszechświata, przychodzę przed Tobą z jasno określoną i specyficzną intencją. Niech moje pragnienia będą prowadzone przez światło jasności mentalnej i emocjonalnej, pozwalając mi w pełni skoncentrować się na bogactwie, które pragnę przyciągnąć. Niech każde słowo wypowiedziane w mojej modlitwie rezonuje z wibracyjną energią celu, dostosowując moje istnienie do obfitości, która jest dostępna dla nas wszystkich. Niech widzę wyraźnie wizję dobrobytu, jak latarnia, która oświetla moją drogę, prowadząc mnie w kierunku nowych możliwości. Dziękuję, o Boski, za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem. Wdzięczność jest podstawą mojej modlitwy, głębokim uznaniem, że nawet zanim zobaczę materializację bogactwa, już jestem bogaty w doświadczenia, miłość i nauki. Niech moje serce napełni się wdzięcznością, tworząc wibracyjną rezonans, która otworzy drzwi do nowych możliwości obfitości. Niech nigdy nie zapomnę doceniać każdego małego daru, który życie mi przedstawia, ponieważ to przez wdzięczność przyciągam więcej. Wizualizuję teraz, z każdą włókienkiem mojego istnienia, bogactwo i dobrobyt płynące w moim życiu. Widzę siebie otoczonego obfitością, czując emocje każdego osiągnięcia, wyobrażając sobie, co zrobię z tym bogactwem, które się zbliża. Niech czuję radość dzielenia się, inwestowania w marzenia i zapewnienia dobrobytu mojej rodzinie oraz tym, których kocham. Niech ta wizualizacja stanie się tak żywa, że będę mógł dotknąć, poczuć i uwierzyć, że obfitość jest moim naturalnym stanem. Wprowadzam pozytywne afirmacje do mojej modlitwy, reprogramując mój umysł, aby zaakceptować bogactwo, które pulsuje wokół mnie.
Jestem godny obfitości. Bogactwo płynie do mnie łatwo. Przyciągam prosperujące możliwości. Niech każda afirmatywna fraza echo w moim wnętrzu, eliminując ograniczające przekonania, które mogą mi przeszkadzać w otrzymaniu tego, co mi się należy. Niech te słowa staną się moją prawdą, wzmacniając moją wiarę w obfitość, która nadchodzi. Zobowiązuję się podejmować działania zgodne z moim dążeniem do bogactwa. Niech będę czujny na pojawiające się możliwości, poszukując coraz więcej wiedzy i umiejętności, które wyniosą mnie na nowe poziomy. Niech będę miał odwagę do podejmowania praktycznych kroków, czy to inwestując w nowe projekty, doskonaląc swoją pracę, czy tworząc połączenia, które poprowadzą mnie do dobrobytu. Niech będę wiedział, że modlitwa i działanie idą w parze, a działanie jest kanałem, przez który obfitość się manifestuje. Całkowicie ufam Tobie, o Stwórco, i pielęgnuję cierpliwość potrzebną do oczekiwania na manifestację moich pragnień. Niech zachowam wiarę, że bogactwo jest w drodze, nawet jeśli znaki jeszcze nie są widoczne. Niech nie zniechęcam się przez te siedem dni, lecz wręcz przeciwnie, utrzymam pozytywne i otwarte podejście, wiedząc, że każdy mijający dzień to nowa okazja, by obfitość objawiła się w moim życiu. Niech moje serce pozostanie lekkie i pełne nadziei, czekając z radością na błogosławieństwa, które nadejdą. Uzamknięte. Wielka energia wszechświata. Przychodzę przed Tobą sercem pełnym jasnych i konkretnych intencji. Niech mój umysł będzie jasnym latarnią, kierując każdą myśl i każde pragnienie w stronę bogactwa, którego pragnę. Niech będę w stanie dostrzegać, z klarownością, co pragnę przyciągnąć do mojego życia, rozumiejąc, że energia, którą wkładam w moje pragnienia, jest kluczowa do manifestacji obfitości, której szukam. Niech każde słowo wypowiedziane w tej modlitwie rezonuje z czystą intencją dobrobytu, prowadząc mnie na drodze do spełnienia. Dziękuję z głęboką wdzięcznością za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem. Uznaję, że wdzięczność jest kluczem, który otwiera drzwi obfitości, a poprzez honorowanie tego, co już mam, tworzę przestrzeń wibracyjną, aby więcej bogactw mogło wejść do mojego życia. Niech czuję w każdej komórce mojego istnienia radość z osiągnięć przeszłości i oczekiwanie na te, które mają nadejść. Niech moja wdzięczność będzie ciągłym mantrą, przyciągając nowe możliwości i prosperujące doświadczenia. Wizualizuję z intensywnością i emocjami bogactwo, którego pragnę. Widzę siebie otoczonego obfitością, wyobrażam sobie każdy szczegół tego, co zrobię z tym dobrobytem. Czuję emocje związane z realizacją moich marzeń, z pomaganiem innym i z życiem w pełni.
Niech ta wizualizacja stanie się tak żywa, że będę mógł ją prawie dotknąć, a ta emocjonalna więź wzmocni moją modlitwę, czyniąc ją potężnym narzędziem do manifestacji bogactwa. Wzmacniam moją wiarę w obfitość poprzez pozytywne afirmacje. Słowa, które wypowiadam, mają moc, dlatego deklaruję, jestem godny bogactwa. Obfitość płynie do mnie z łatwością. Przyciągam prosperujące możliwości. Niech te afirmacje wnikają w mój umysł i moje serce, reprogramując moją rzeczywistość i usuwając wszystkie ograniczające przekonania, które mogły mnie powstrzymać przed osiągnięciem pełnej prosperności. Rozumiem, że sama modlitwa nie wystarczy. Niezbędne jest, aby moje działania były zgodne z moimi intencjami. Niech mam mądrość, aby podejmować praktyczne i świadome kroki w kierunku moich celów finansowych. Niech poszukuję nowych możliwości inwestycyjnych, niech poświęcę się doskonaleniu swoich umiejętności i niech każde działanie, które podejmę, rezonuje z dążeniem do bogactwa. Niech będę proaktywny, zdeterminowany i odważny na mojej drodze. Uprawiam w sobie zaufanie, że bogactwo jest w drodze. Utrzymuję wiarę, że wszystko manifestuje się w odpowiednim czasie, a cierpliwość jest cnotą, która poprowadzi mnie przez te siedem dni. Niech nie zniechęcam się w obliczu wyzwań lub opóźnień, ale utrzymam pozytywne i otwarte nastawienie, ufając, że wszechświat spiskuje na moją korzyść. Niech moja wiara będzie niezachwiana, a mój duch odporny, podczas gdy czekam na przybycie obfitości, którą tak pragnę. Tak więc idę naprzód, z klarownością, wdzięcznością, wizualizacją, afirmacjami, działaniem i zaufaniem. Niech moja modlitwa dotrze do najwyższych sfer kosmosu i niech w odpowiedzi zostanę obdarowany bogactwem, które stara się mnie odnaleźć. Uzamknięte Boży Stwórco, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym jasnych i konkretnych intencji. Pomóż mi skierować moją energię na manifestację bogactwa, którego tak pragnę. Niech mój umysł i mój duch będą zharmonizowane, pozwalając, aby klarowność objawiła się w każdym moim myśle i działaniu. Niech mogę wyraźnie wizualizować to, co chcę przyciągnąć do mojego życia, rozumiejąc, że każdy szczegół ma znaczenie i że energia, którą wkładam w moje intencje, jest potężna i transformująca. Dziękuję, o Panie, za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem, uznając obfitość, która już przenika moje życie. Wdzięczność jest kluczem, który otwiera drzwi do nowych możliwości, a ja zobowiązuję się utrzymywać wdzięczne serce. Niech mogę zawsze pamiętać o małych i wielkich darach, które już posiadam, pielęgnując stan wibracyjny, który przyciągnie jeszcze więcej bogactwa i dobrobytu. Pomóż mi wizualizować obfitość z klarownością, intensywnością.
Niech mogę wyobrazić sobie nie tylko dobra materialne, których pragnę, ale także doświadczenia i wolność, które bogactwo może zapewnić. Niech każda wizualizacja będzie głębokim emocjonalnym połączeniem, afirmacją rzeczywistości, którą chcę stworzyć. Niech mogę czuć w każdej włókna mojego istnienia radość i spełnienie, które przyjdą z tym dobrobytem. Wzmacniam swoją wiarę w obfitość poprzez pozytywne afirmacje. Niech każde słowo, które wypowiem, będzie krokiem w kierunku przekształcenia mojego umysłu. Pomóż mi usunąć ograniczające przekonania, które mogą mnie powstrzymywać, i przyjąć pewność, że jestem godny przyciągania bogactwa. Niech mój głos będzie echem zaufania, deklaracją, że obfitość jest już częścią mojego życia. Ale, o Panie, niech nie tylko modlę się, ale także działam. Niech moje działania będą zharmonizowane z moimi pragnieniami. Pokaż mi ścieżki, którymi powinienem podążać, możliwości, które powinienem chwycić i umiejętności, które muszę doskonalić. Niech mogę być proaktywny w moim dążeniu, podejmując świadome decyzje, które przybliżą mnie do spełnienia moich celów finansowych. Na koniec, Panie, wzmocnij moje zaufanie i cierpliwość w tym procesie. Niech mogę pielęgnować wiarę, że bogactwo jest w drodze, nawet gdy znaki nie są natychmiastowe. Pomóż mi utrzymać pozytywne nastawienie, pamiętając, że każdy dzień jest okazją do wzrostu i przyciągania. Niech się nie zniechęcam, ale pozostanę silny i pełen nadziei, wierząc, że w ciągu siedmiu dni lub w dowolnym czasie, który Ty wyznaczasz, nasiona, które zasadziłem, zaczną kwitnąć. Amen.